To jest jakby przyczyna, ja wiem, powiedzmy połowy porażek, jakie ponoszę, to ludzie, którzy kurde zamiast grać steczą mi na dupsku. Mamy Team Deathmatch, więc nie będzie tutaj jakaś wyjątkowa, subtelna rozgrywka. No właśnie, nie stać mnie na to, żeby utrzymywać serwer, sorry. Wbrew temu, co się mówi na temat moich zarobków na YouTube. Poza tym, jakbym założył serwer, to on by był cały czas pełny. Kiedyś był, ale potem jakby ekipa, która go utrzymywała, też nie było ich stać. Najlepiej by było, jakbym poprosił ja wiem, o współutrzymanie tego serwera, ale zaraz by było. O, Rock kroi na kasie, kurde. I zaraz by było, oj, Rock, jedziesz na wakacje za moją kasę. Oddawaj moją kasę. Ja pierdziu. Widzieliście jakiegoś wroga gdzieś? Oho, a, tam był. <laughs> Ja nie mogę w ogóle pograć sobie, wiecie, tak w tym sensie takim... W takim jak to snajperem, czyli wiecie, pochodzić, poskradać się, bo zaraz za mną siedzi 4 osoby i straszą wrogów. Ale dzisiaj jakby trochę spokojniej, co? Się być może okazało, że ekipa na tym serwerze taka bardziej ogarnięta jest jakaś? Kogoś tam... Koleś siedzi w autobusie. Okej. Człowiek może przyszpanować, że umie grać nożem, nie? Shit. Ah, fuck. Ten nóż czasami działa tak jak właśnie na załączonym obrazku.
Ach, piękny strzał w głowę, widzieliście to? Jestem taki z siebie dumny czasami, że aż tyję od tego. Auć. Kurde, z tyłu nas zeszli. Wiecie, że balon pęcznieje, <laughs> tak się mówi. O, kroimy. Jak wygląda sytuacja na polu walki? O. Nieźle, no wreszcie mi się trafili ogarnięci ludzie, którzy nie siedzą mi na zadzie. Na życi. Wow. A shit. SKS jest piękny, piękny. Uwielbiam tą spluwkę. Będę się nożem bawił, bo nóż nie działa. Albo działa tylko wtedy, kiedy sam chcę, to... Uwaga, uwaga. Słyszałem tu kogoś. Cholera. Koszą, koszą snajperzy. Naszych ludzi tutaj. Ua. Trochę utknąłem. Ani w przód, ani w tył. No dobra. Nie wiem, czemu tutaj wystawiłem ten znacznik. No. Patrzcie, ilu tam idzie. Tam widziałem ktoś, a? Doleć, mój granacie kochany. Nie, nie bardzo. Dobra. Trafiony w głowę. Ale ich tam idzie, rany boskie. Znowu w głowę. O, ależ kosz. Nie tak dobrze jak niektórzy, ale coś tam koszy.
Jestem prawdziwym strzelcem wyborowym. Ammo by się przydało zamiast apteczki. Prawdę powiedziawszy. Spokojnie. Dobra, wychodź ty, stary. Już się kończy ammo. Jest! No i widzicie, ogarnięta drużyna. Wykosiliśmy. I pierwsze miejsce! Yeah! Baby! Wybaczcie tą podnietę, obiecuję, że jak na YouTubie będę nagrywał odcinek, to nie będę się tak podniecał. Jak dziewczę, dziewczę! Jeszcze jedna runda, bo tak fantastycznie mi się gra z tymi ludźmi tutaj. Okej. Nikt za mną nie biega, każdy robi swoje, po prostu cudo. Ach. Parę razy myślałem o tym, żeby tego drugiego Rocka tu wpuścić przed komputer, ale potem sobie uświadomiłem, że w tych okularach przyciemnianych to totalnie nic nie widać, kompletnie. Zero.